Trooh Hippi, Trooh Hippi.
Sunie po torze lokomotywa, ciężka, ogromna i pot z niej spływa. Ty właśnie wpadasz pod nią, tak bywa. Nie masz szans, nie ma się co oszukiwać. Nie skacz do wody, jak nie umiesz pływać. Nie graj, jeżeli nie umiesz przegrywać. Jak chuja wiesz, lepiej się nie odzywać. W ogóle lepiej mówić mniej, maksyma. Nie gadaj do mnie i tak nie słucham, co mówisz, nie trafia do mojego ucha. Nie widzisz mnie, widzisz mojego ducha. Nawiedzam cię jak szpital kostucha. Nie gadaj do mnie i tak nie słucham, co mówisz, nie trafia do mojego ucha. Nie widzisz mnie, widzisz mojego ducha.
Purchase your tracks today.
Nad wysokim dachem księżyc się toczy, na dachu patrzysz w księżyca oczy. Po wąskim gzymsie pomału kroczysz, gdy nagle lekki wiatr załopocze. Stracisz kontrolę i się spierdolisz, spadniesz powoli, nic nie zaboli. Jedno życzenie spełnić pozwoli. Twarzą do dołu czy do góry wolisz? Nie skacz do wody, jak nie umiesz pływać, bo cię pochłonie otchłań głęboka. Nie graj, jeżeli nie umiesz przegrywać, popłynie gorzka łza z twego oka. Jak chuja wiesz, lepiej się nie odzywać. Dwa razy pomyśl, a powiedz potem. W ogóle lepiej mówić mniej, maksyma. Mowa jest srebrem, milczenie jest złotem. Nie gadaj do mnie i tak nie słucham, co mówisz, nie trafia do mojego ucha. Nie widzisz mnie, widzisz mojego ducha. Nawiedzam cię jak szpital kostucha. Nie gadaj do mnie i tak nie słucham, co mówisz, nie trafia do mojego ucha. Nie widzisz mnie, widzisz mojego ducha.
Trooh Hippi, Trooh Hippi.
Noc głucha, wszyscy pospali. Leżysz na łóżku i fajkę palisz. Cichą melodię w radiu zagrali, rozmywasz się. W sennej oddali przypada ci nagroda Darwina wynikiem nieprzemyślanych poczynań. Papieros upada, pożar się zaczyna, ogarnia cię szybko jak mózg heroina. Mam złą wiadomość, twój dom się pali, ale strażacy nie przyjechali. Nie wiesz co robić, ogarnia cię strach, lecz możesz uciec tylko na dach. Nie skacz do wody, jak nie umiesz pływać, bo cię pochłonie otchłań głęboka. Nie graj, jeżeli nie umiesz przegrywać, popłynie gorzka łza z twego oka.
Purchase your tracks today.
Jak chuja wiesz, lepiej się nie odzywać. Dwa razy pomyśl, a powiedz potem. W ogóle lepiej mówić mniej, maksyma. Mowa jest srebrem, milczenie jest złotem. Nie gadaj do mnie i tak nie słucham, co mówisz, nie trafia do mojego ucha. Nie widzisz mnie, widzisz mojego ducha. Nie skacz do wody, jak nie umiesz pływać. Nie graj, jeżeli nie umiesz przegrywać. Jak chuja wiesz, lepiej się nie odzywać. W ogóle lepiej mówić mniej, maksyma. Nie gadaj do mnie i tak nie słucham, co mówisz, nie trafia do mojego ucha. Nie widzisz mnie, widzisz mojego ducha. Noc głucha, wszyscy pospali, leżysz na łóżku i fajkę palisz. Cichą melodię w radiu zagrali, rozmywasz się. W sennej oddali przypada ci nagroda Darwina wynikiem nieprzemyślanych poczynań. Papieros upada, pożar się zaczyna, ogarnia cię szybko jak mózg heroina. Mam złą wiadomość, twój dom się pali, ale strażacy nie przyjechali. Nie wiesz co robić, ogarnia cię strach, lecz możesz uciec tylko na dach. Nad wysokim dachem księżyc się toczy, na dachu patrzysz w księżyca oczy. Po wąskim gzymsie pomału kroczysz, gdy nagle lekki wiatr załopocze. Stracisz kontrolę i się spierdolisz, spadniesz powoli, nic nie zaboli. Jedno życzenie spełnić pozwoli. Twarzą do dołu czy do góry wolisz? Sunie po torze lokomotywa, ciężka, ogromna i pot z niej spływa i właśnie wpadasz pod nią, tak bywa.
Purchase your
Nie skacz do wody, jak nie umiesz pływać, nie graj, jeżeli nie umiesz przegrywać. Jak chuja wiesz, lepiej się nie odzywać, w ogóle lepiej mówić mniej maksyma. Nie gadaj do mnie i tak nie słucham, co mówisz nie trafia do mojego ucha. Nie widzisz mnie, widzisz mojego ducha, nawiedzam cię jak szpital kostucha. Nie skacz do wody, jak nie umiesz pływać, nie graj, jeżeli nie umiesz przegrywać. Jak chuja wiesz, lepiej się nie odzywać, w ogóle lepiej mówić mniej maksyma. Nie gadaj do mnie i tak nie słucham, co mówisz nie trafia do mojego ucha. Nie widzisz mnie, widzisz mojego ducha, nie widzisz mnie, widzisz mojego ducha.